Drodzy czytelnicy, mamy dziś dla Was życzenia po prostu książkowe. Ponieważ życie jest powieścią, życzymy Wam, aby ten rozdział pod tytułem Boże Narodzenie plasował się gdzieś pomiędzy liryką a epiką, bez dramatu, z dobrym wstępem, błyskotliwym rozwinięciem. Życzymy Wam dużo dialogów i szczęśliwego zakończenia. Wątek miłosny może być jakiś, byle nie sensacyjny. A raczej obyczajówka, śmieszki, fraszki, heheszki, opis przyrody, fantazy, że śnieg naprawdę pada, dzwonią dzwonki u sań, a bobry gadają ludzkim głosem, jak w Narni. Życzymy wątku o suto zastawionych stołach z trawą duchową, beletrystyką żmudnych przygotowań, wielką improwizacją ubierania choinki, poezją łagodności i wyrozumiałości do bliskich i dalekich, sonecikiem o tęsknocie, akapitami dystansu do samych siebie, kluskami ze znakiem pokoju. Niech wasz główny bohater nie grymasi nad kompotem z suszonych dowcipów. Jest pomocny jak Józef i cierpliwy jak anioł albo nawet sama Najświętsza Panienka. Życzymy dobrej puenty, by w zamęcie nie wylewać dzieciątka z kąpielą i budujących wniosków o czytaniu ze zrozumieniem, miłości i nadziei. Do zobaczenia w szczęśliwym, oczytanym nowym roku. Biblioteka Kopernika.